Siema, witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest kolejny film z Among Us. Niestety dzisiaj wciąż jest film bez Bartka, ponieważ no po prostu dzisiaj jest odcinek. Co ten chomik mi tu... Jeny, chomikowi się drabinka wywaliła. Nie no, nie mogę w tego dziada. Poczekajcie. Okej, drabinka chomikowi naprawiona, już chyba żyje drabinka i chomik. I dzisiaj, jak pewnie wiecie, będę wam pokazywał moje umiejętności jako crewmate. I jak pewnie wiecie, w poprzednim odcinku pokazywałem wam moje niesamowite umiejętności jako impostor i poszło mi tam wręcz tragicznie, popełniałem śmieciowe błędy, ale teraz zrozumiałem swoje błędy i będę jako impostor grał po prostu lepiej, mam nadzieję. Ale teraz pokażę wam, że jak mi idzie, na jakim poziomie zaawansowania jestem jako crewmate. Czemu tak mało polskich serwerów? No niestety będzie jak wolno, ale dobra. Dwóch impostorów, 10 graczy. Nie, wiecie, ja gram na 15 osób. Ja gram na 15 osób, tutaj ładnie. Może sobie trochę poczekamy, ale na szczęście jestem impostorem już przy pierwszej próbie. Też nawet fajnie, szybko się chodzi, ale ile tasków? Mnóstwo. Co? O. To nawigacja, nie weapons mam. Czemu ludzie wychodzą? Ludzie są dziwni. Dlaczego wychodzicie z gry? Ja tu nagrywam odcinek. Jestem sławnym youtuberem. Okej, ciało. Właśnie miałem zapauzować i pokazać wam jakieś ciekawe momenty dopiero. No ale tak wyszło, że teraz jest ciało. No i w herę tu pytałem, więc...
Okej, zagłosowałem na kogoś, kto niby wentował, ale jest remis między tym, kto niby wentował, a Steve'em. No dobra, to ja teraz. O. Dobra, nieważne. Robimy zadanka. No, jeszcze w adminie mam w ogóle. Okej, ja się trochę tego zielonego boję. Ej, zobaczmy. Okej. Mamy. Nie, nie, dobra. Myślałem, że on fejkował, ale nie, coś tam się ten pasek faktycznie ruszył. Ej, mi się nie ruszył. To mogą pomyśleć, że jestem impostorem. Ale dobra. Dobra, zreportowałem, widzowie, ciało. No i muszę napisać, gdzie było. Akusę. Jak się pisze, gdzie było ciało? Dobra, to Tonic Break mi się. Ej, Most Basket może zagłosujemy, bo on podobno wcześniej wentował. Chociaż może być też engineerem, ale jest remis i ktoś mądry na mnie zagłosował. Co ja zrobiłem, to ja nie wiem. I niestety so realnie nagrało się, gdzie jest to ciało, ale ja, patrzcie, ja tutaj normalnie szedłem i zauważyłem ciało. I tu jest proch tego ciała, ciało szarego było. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, no sorry. No ale tak bywa, tak bywa czasem. Teraz już nie będę pauzował. Będę tylko wycinał w montażu. Okej, mamy emergency meetinga. No i kto? Okej, tutaj most basket. Trzeba. Ale to trochę głupie, że każą wywalić most basketa, skoro on może być engineerem.
Okej. Tonic Break coś nie chce głosować, ten co ciągle pisze. A chyba on może być impostorem. Ten Tonic Break. I nie jest impostorem. Okej. Zrobię coś ryzykownego, bez kitu. Okej. Muszę poczekać chwilę, zanim użyję przyciska. Ty patrzcie, równe kabelki. Ale rzadkie zjawisko. Tonic Break, lecimy naskarżyć. Co? Gdzie jest ten... Nie wiem. Zniknął Tonic Break. Jaki fail. Ja. Jaką szmatę zrobiłem. Ale dobra, na szczęście mnie nie wywalili, chociaż tyle dobrego. A Tonic Break wyszedł z gry. Tu było ciało. Co? Docentaku. Docentaku jest impostorem. Bo on stoi i włączył to. No tą awarię powietrza. Okej. Czyżbym... To trochę głupie, że tyle razy ja wciskam emergency. Ale dobra. Piszemy, piszemy. Dobra. Mam nadzieję, że mi uwierzą, bo jestem pewien, że to na logikę, ale ci ludzie są bardzo mało inteligentni. No bo patrzcie, to remis. Co? No pa. No pa, on jest impostorem jak nic, no. Nie wierzę w ludzkość. Ja idę na kamerki, to... O. No. Pa. Teraz. Co? Ja mogę... Jestem engineerem. Nawet nie wiedziałem.
Mogę zrobić. Aha. <clears throat> No, przegraliśmy. Oj. Nawet nie zgadłem, kto to. Okej. Moje umiejętności ogółem myślę, że nie są jakieś mega super, ale też nie są złe. Nie są złe. To była jedna z moich gorszych gier. No tutaj bardzo dobrze impostorzy się maskowali. Także no i ja jest... No niestety słabo wyszło. Czasami tak bywa, jak jest się crewmate, że po prostu jest się dobrym graczem, a gra no, nie wychodzi od tak. No dobra, a zatem to były moje umiejętności. Następne filmy już będą ciekawsze, bo do tej pory było prezentowanie umiejętności. A się z wami już na ten czas żegnam. Pa, pa!